Tetris. W tę grę grał prawie każdy. Takiej też nazwy doczekał się pokryty czarnymi panelami blok w Gdyni. Nie jest to jednak hołd dla popularnych klocków, a próba poskromienia drożejącego prądu.
Trzeba iść z duchem czasu. No, blok jest nie najnowszy, ale no, dzięki tej fotowoltaice troszkę się e, tutaj wyróżniamy. No i no, mam nadzieję, że, że w przyszłości będą wymierne efekty e, w naszej kieszeni.
Finanse, no my, mam nadzieję, że doczekam, że będą lżejsze.
I w tym momencie tak jest, ponieważ ostatnie rachunki za ciepłą wodę przyszły niższe niż zazwyczaj. Jednak do wyjścia na zero jeszcze długa droga. Instalacja kosztowała pół miliona złotych.
Za część instalacji fotowoltaicznej dostaliśmy dofinansowanie, a część po prostu wzięliśmy na kredyt, który sobie spłacamy w trybie miesięcznym, także lekko jest to odczuwalne w budżecie, ale generalnie ten kredyt się bilansuje z oszczędnościami.
To przemyślane rozwiązanie. Panele, które tam zamontowano, znajdują się zarówno od strony wschodniej, jak i południowej, no i od strony zachodniej. Taki układ pozwala na produkcję energii przez praktycznie cały dzień.
Z kolei wątpliwości budzą kwestie estetyczne.
Nie chciałabym, żeby wszystkie osiedla wielkopłytowe przez modernizację energetyczną tak miały wyglądać. Ale bardzo doceniam tą inicjatywę, która tam została podjęta. Potrzebna nam jest transformacja energetyczna, dlatego że zbyt dużo używamy energii nieodnawialnej.
Fotowoltaika w blokach czy wieżowcach to w Polsce wciąż rzadkość. Ci, którzy się na to zdecydowali, są pionierami, tak jak ta spółdzielnia w Sopocie.
I wybudowaliśmy na wszystkich dziewięciu wysokich jedenastokondygnacyjnych budynkach ponad pięćset czterdzieści paneli fotowoltaicznych. Wyprodukowaliśmy do tej pory ponad tysiąc megawattogodzin energii, a można powiedzieć, że zaoszczędzamy według audytu sto ton dwutlenku węgla niewyemitowanego w tym czasie do środowiska.
Takie obrazki to wciąż melodia przyszłości, bo większość spółdzielni lub jej mieszkańców co do zasady jest na nie.
Oczywiście są przepisy, które mówią, co jest wspólne, co jest indywidualne. No, tak, nie wiem, przy wymianie okien na przykład można powiedzieć, czy każdy mieszkaniec może sobie wymienić okno na takie, jakie chce, tak? No bo to jest jego okno, ale z drugiej strony tworzy całą elewację. To są takie sprzeczności, które wynikają z tego, że nikt nie przewidział właśnie takich inwestycji.
Dużym oporem to mogą być mieszkańcy, którzy wielokrotnie, bo to są najczęściej spółdzielcze budynki, to są osoby starsze, które uważają, że im to jest niepotrzebne, nie widzą tych korzyści. Myślę, że gdyby w rozliczeniu końcowym była tak, taka informacja, że płacisz za energię w tej chwili tyle, ale jeżeli by tych paneli nie było, płaciłbyś tyle.
Tymczasem prąd wciąż drożeje, nie zdziwmy się więc, kiedy inni też wezmą panele w swoje ręce. Dla Czystej Polski Michał Tokarczyk, Polsat News.